Cześć, z tej strony Mikaty, zapraszam do subskrybowania kanału, komentarzy, łapek w górę. Jak już dacie suba, prosiłbym o ten taki dzwoneczek, dzyndzelek, żeby było wiadomo, że coś na kanał wpada. Zaczynamy codzienne stardropy, punkty mocy dla dowolnego zadymiarza, sztuk dwadzieścia pięć. Czyli jednym słowem zaczęliśmy od rzadkiego stardropa. No nie do końca mi się to podoba, ponieważ ostatnio mam taką passę, że non-stop dropi mi rzadkie, rzadziej, bardzo rzadkie, a o epikach, mitykach, a już legendzie to ja nie wspomnę. Ale dobra, zobaczymy, co dalej przyniesie nam los. Monety, sto monet, ok, dobra, kasa się zawsze przyda, zobaczymy, co dalej. A dalej mam nadzieję, że będzie już tylko lepiej. Dojedziemy do trzech tysięcy subów, bardzo fajnie by było, tak docelowo chcę dojechać do pięciu tysięcy, żeby zostać twórcą, bo chyba jednak trzeba mieć piąteczkę z przodu, żeby być tym twórcą, bo czekam, czekam, czekam i coś zweryfikować nie mogą, ale dobra, zobaczymy, co los przyniesie. pięćdziesiąt monet, w międzyczasie wpadło dwadzieścia błyskotek, jeszcze jeden stardrop mi został, możecie liczyć, e, zaraz mikaty, ale trzy stardropy na dzień, no tak, ale jeszcze robię przecież te poboczne questy z Bibi, którą już mam, więc za wygrane questy z Bibi mam stardropy, ewentualnie jakiś tam spray, e, misje też warto wykonywać. Stardrop, e, tfu, co ja gadam, punkty mocy, łącznie pięćdziesiąt, niech będzie.